Witam wszystkich z tej strony Huntterr i zapraszam na dalszą część przygody. Okej, ruszamy od kamienia, który zapisuje stan gry, a ruszamy dalej. Przemierzmy sobie na sztylety i biegnijmy zbadać, co nas dalej czeka. Otóż jesteśmy po przejściu przez tajemniczy portal, gdzie było dość interesujące starcie, ale łup z tego starcia był naprawdę wart tego. O, właśnie o tym portalu mówię, tam byliśmy już. Zmierzyliśmy się z wyzwaniem znajdującym się w tamtym miejscu. Tu sobie weźmy kryształ i spróbujmy się rozprawić. Krwawy kamień fabularny. <gasps> To jest dwóch! Nie no, na dwóch to się nie będę rzucał, to nie. I kusznik! O kurde. O, i znikł. What the fuck? Kusznik znikł. Ale chodź. O ja pierdziu, dobry jesteś. No kurde, człowieczku. Mam cię! To był twój błąd. Hehe. Okej. A ten kusznik to co? Znikł. What the fuck? Dobra, nie będę wnikał w to, co on tam robi. To też jest kusznik! Wow! Dobra, poległ. Łyknijmy se potkę. To nie była potka, do jasnej cholerki, to jest potka. Weźmy sobie ten zwój. Bo będzie czytał, ja się zamknę.
This is my fourth night on watch. The first three have been quiet, except for the rumors that spread among us. Rumors about the Rhogar. They are nowhere to be seen. But there's a glow on the horizon. The villages are burning, and the fire may creep closer. I don't think it will be quiet much longer.
A właśnie, tutaj był ten cały... Kurczę, jak on był jakiś strażnik, co zna naszą przeszłość i był niezadowolony, że znajdujemy się w tym miejscu. Bo też byłem niezadowolony, że on tutaj jest. No ale dobra. Nie trzeba się lubić. Jak się strzelało? Ach tak. Bam! Dwa spryski. Bam! Oj, to było kiepskie. To było naprawdę kiepskie. Dobra, po tobie znowu. Cyk. Łatwi są ci przeciwnicy. Spodziewałem się większego wyzwania ze względu na to, iż mają tarczę. To jest kusznik i tego jestem świadom, więc sobie podejdę po cichaczu.
Zaklęcie gotowe, ale to mnie nie interesuje, mnie tylko interesuje jego śmierć. Tamten jest samotny. Weźmy sobie to, więc sobie na niego wskoczymy. Dobra. Uuu, aby nas dźgnął z noża. Aj, kombo nie wyszło. Proszę, sparowany! No i tak będziemy grać. Od dzisiaj tak gramy. O, tu jest kamień zapisu. Podoba mi się to, ale podejdziemy sobie tylko do niego, by se podejść. Albo tak, by se albo dobra, rozwiniemy se postać. Kupmy sobie atrybuty. To sobie żeśmy ich dużo kupili. Wiara nam niepotrzebna. Wytrzymałość. Weźmy sobie zwinność. Jeden punkcik. Okej. Ruszajmy z dual wieldingiem. Castle no dobra, mamy to zadanie od początku gry. Tak swoją drogą. Już do nas idzie, więc weźmy sobie tarczę na niego. Sparowany. Wow! Myślałem, że kontra na niego nie działa. Wow. Jeśli tak wygląda kontra u nich, to ja podziękuję, nie? Naprawdę podziękuję. Dobra, polegliśmy, no nic się wielkiego nie stało. Jak wyglądał zapis? Właśnie, kurczę, pamiętam, że można było sobie zapisać przy tym punkcie, ale nie tracąc przy tym mnożnika bonusu. Ale już nie pamiętam jak. Już zapomniałem. Nie jest to dobry znak, że już nie pamiętam. No ale no co? Każdemu się może zdarzyć taki błąd mały. No dalej, chodź tu. Ślepy jesteś czy co? Czy głuchy? Nie jestem jacyś wymagający. Ale tamten chyba był jakiś specjalny. Tak mi się wydaje, bo... O kurde, cwaniaku. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Co jest z nimi? Oni są głusi, czy jak? Czy my coś mamy? Jakiś pancerz?
Kurde, nie mam pojęcia, co jest z nimi. A które się w ogóle zmieniało, że tak się zapytam, umiejętności? Ha? Nie. J? Ojej, już nic nie pamiętam, to boli. Na pewno boli i szczekający pies w tle również mnie boli. V, Z, o jest tu. Pod X-em. Dźgnięcie. No to sobie dźgniemy kolesia. No i go dobijemy. Okej. W ogóle zapomniałem, że mamy umiejętności, ale to tak swoją drogą. Jakoś to było. Możesz zapisać postępy bez utraty modyfikatora doświadczenia, to że przytrzymasz Shift podczas korzystania z kontrolnego. Aha, dobra, to już wiemy, to już wiemy. Szkoda, że nie przeczytałem tego wcześniej. Ty chamie podstępny. To mnie zaboli. Tak. Wiedziałem, że to mnie zaboli. Uj, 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 uj. Skocz, skocz, skocz. Dobra, dzięki. No, ty jesteś mocny, ci powiem. O kurde. To było parowanie z twojej strony? No, dwa razy mnie na to samo nie dźgnie. Dobra, cofam, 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 cofam. Dziwne. Przedtem mi szło rewelacyjnie, a teraz to jakoś tak biednie mi to idzie. No. See you later. Ale ogólnie nie chciałem tej broni. Wybuch, ten pocisk zwykły. Łykniemy sobie potę. I tu nikogo nie ma. Weźmy sobie zwój.
This is getting out of hand. The villagers gather in front of the monastery and demand sanctuary. We can't let any more in. We will starve to death. Antanas ordered us to close the gate, and I understand his reasons, but these are people. He's supposed to be the savior.
Mury zewnętrzne. Nie wiem, czy my nawet dobrze idziemy. To jest jakiś łańcuch. Nie, żebym się bał łańcuchów albo coś takiego, ale... Kurna chamie! Nie byłem przygotowany na to. A, dźgnijcie go. Dobra, po nim. Tylko kończą nam się mikstury. To też nie jest zbyt ciekawa sprawa. Okej, tu jest jeszcze jeden, więc zajmiemy się nim. Uj, on ma tarczę. Weźmy sobie duala. Mam nadzieję, że jakoś tak dziwnie nie zareaguje i się nie obróci. Ajajaj. Oni są jacyś grubsi. Ich nie idzie chyba...
Tak, oni są jacyś grubi i ich nie idzie przebić od tyłu. No dobra, musimy zmienić taktykę na nich. Cofnij, cofnij. Pocisk. Pięknie. Dobra, poległ. Czyli jednak tych trzeba się obawiać. Dobra. A tam ileś chyba dużo tego nie miałem. Co to jest? <gasps> Aha, co to jest? No już wiem, co to jest. Nie, zabijaj mnie, proszę, dzięki. Dobra. Tu są drzwi, tu jest coś. Potka nam się kończy. Że co? O Boniu. Ty nas widzisz, czy nie? Może nas nie widzisz, ale... Kurna, trafiłeś mnie, ty chamie. Zdychaj, że... W sumie kobietą byłeś? Nie wiem. Nie widać jakichś walorów kobiecych. No poza otwartą buzią. Ale dobra. Te drzwi może są otwarte. Zablokowane z drugiej strony. No to chodź na tą wieżę całą. Przydałby się jakiś punkt kontrolny. Jeden kusznik, drugi. Ach, my jesteśmy teraz tutaj. Byliśmy tam na dole. Co ten łucznik niby zniknął sobie śmiesznie. Ale teraz już nie zniknie. Chyba że spadnie w dół. Okej. Poległ. Tu jeszcze jeden. Tego możemy sobie zabić z wyskoku. Dobra. To możemy podpalić, chyba widziałem. 1000 PD. Ale za co? Ej! Nie żeby coś, ale to nie było miłe, że coś tak na mnie wyskoczył. Ale ogarnąłem już twoje ruchy, więc będzie ci ciężko mnie teraz zabić. O. Oj, oj, ale się w tarczę, że wbił w jego. Co robisz? O, tam, tym to możesz, wiesz. Nie spadnij! Dobra. Po co żeśmy to podpalili? Jakieś zadanie mieliśmy w tym celu, by to podpalić?
Pewno dowiemy się wszystkiego w trakcie. Lord? O ja pierdzielę! To jest jakiś lord. Jakiś wielki lord. Mam nadzieję, że można go zbackstabować. Można. Ci nie jesteś, chłopcze, wyzwaniem. Polegli. O, tu jest kolejne przejście. No ale będziemy tak... O, tu można otworzyć sobie skróty. Pięknie, pięknie. Otwórz. To jest ten skrót z tym. Dobra. Otwórzmy sobie skrzynkę od razu. Weźmy łupy. Mam nadzieję, że coś dla nas. Ciężka tarcza, migdałowa, migdałowa. Nie, nie, to nie jest raczej dla nas. To nie jest dla nas nic. O, tutaj jest skrzyneczka, bym ją pominął. Nie, nie, nie. Okej. Kowadło. Ciekawe, kiedy spotkamy jakiegoś pierwszego kowala. O, tu coś jest ukrytego? Nie. Ciekawe właśnie, kiedy spotkamy jakiegoś pierwszego kowala albo jakiegoś enchantera, który by nam polepszał to wszystko, co mamy. Tu się drzwi otwarły przez to, że odpaliliśmy? Nie. Tu jest nadal zamknięte. Czy chcę iść głębiej? No nie no, wolałbym się wrócić. Wolałbym się wrócić i sobie zbadać tamten teren. Jednocześnie odnowił sobie miksturki. Przez co stracimy nasz modyfikator do PD i dropu. No ale no, trzeba coś poświęcić. Trzeba coś poświęcić. Tu jesteś. R. I dosyć dużo punktów. Weźmy sobie. Jeszcze raz, jeszcze jeden punkt sobie weźmiemy. Dobra. Damy sobie zwinność i tak. I weźmy sobie może to. Tak dobijemy sobie do 12. Myślę witalność. Tego sobie trochę podbijemy i zwinności. I chyba... A jeszcze jeden punkt mam. Jeszcze jeden punkt, jeszcze jeden punkt. Dajmy sobie może jednak żebyśmy trochę dłużej mogli napierdzielać. Tutaj był ten śmieszny koleś, który nas ostatnio powalił. I nie podobało mi się to, że mnie powalił. Bam, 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 bam. To był fail. To na pewno był fail. No dobra. Nie znam jego ruchów. Nie wiem, czego mogę się spodziewać po nim. Poza tym, że ma chamsko twardą tarczę. O, chyba chciał nas sparować. No, jak mam go tutaj obejść? Panie, zróbże coś, bo nie znam twoich ruchów. Jeden strzał.
Psst, nic mu nie robimy. On nam też nic nie robi, bo nas nie trafia. Trzeba by jakoś wybić z tego. Wybijmy go. O Boże. Nie mam pomysłu, jak go wybić. A wiem, jak go wybijemy. Mam pomysł. <laughs> Z laczka go. Wow, wow, wow. Może i nie z laczka. Bo chłopak jest trochę twardy. No nie mogę... Ja pierdzielę, to jest jego kontra. Jak mam człowieka zabić, jak nie mogę nawet przez jego tarczę się przebić. Tu już nic nikomu nie opowie. Dupa. No to będziemy kombinowali. Będziemy kombinowali, jak przebić się przez kolesia tarczę. Nie, to był jego zwykły cios. Boże, człowieku. No, to jest kontra. Bo nie mam pomysłu, no to bo nie umarłem. Otwórz, nie. Kotka trybu być pewna nie. Kurde, jak go się pozbyć? Przecież nie będę w niego strzelał tym, bo to jest bez sensu. Ja pierdziu, dostałem teraz wyzwanie. Oj, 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 oj. O Boże, Boże, nie widzę tego, nie widzę tego. Psst, kurde, człowieku. Już prędzej zabiję tego niż ciebie. O ja pierdzielę, co twardzi się porobili. LOL. Wiecie co, może jednak chyba sobie pójdę tam w dół? Bo ta lokacja jakaś twarda się wydaje. Stanowczo za twarda. Chodźmy sobie tu. <gasps> Tu jest dwóch, trzech! Ło, się wrąbałem. Wyjdźmy stąd tego ciasnego pomieszczenia. Bo tu nic nie zdziałamy. No trzech jeszcze, no ja pierdzielę, was pogrzało.
Wow. Nie umieraj mi. Łykaj, łykaj szybciej. Cyk. Dobra. Jakżem go ścigał z tymi sztyletami. Dobra, jakoś daliśmy radę sobie z dwoma przeciwnikami. Czemu mi się wydawało, że jest trzech? Na pewno tutaj jest ten jeden. Z tą też tarczą wielką. Nie, to jest ten taki prościejszy troszkę. I to jest ten prościejszy, bo to właśnie idzie się przebić przez tą tarczę jego. Napisie, napisie. To weźmy sobie może... Właśnie weźmy sobie może tarczę i spróbujmy go sparować. Nie obiecuję, że to wyjdzie, no ale... No właśnie. O kurde, co? Kopnąłem go w tarczę i się człowiek zdenerwował. To biegnijmy go dookoła. Czemu by nie? Z wyskoku coś? No z wyskoku to on mnie chyba zabije. A nie ja go. Naprawdę mamy albo strasznie słabą broń na ten etap gry, albo poziom trudności się automatycznie zwiększył. Choć jedno i drugie jest trochę dziwne. No Dobrze, żeś spudłował. Tylko szkoda, że... O, właśnie. Przedtem robiłeś takie coś, przez co cię mogłem łatwo zabić, a teraz to jednak dupa. Omińmy sobie. Nie no, człowieku. Czemu ty zawsze reagujesz wtedy, kiedy ja chcę? O pierdziele, a mnie wyrzuciło. A wal się! Kurde jasna, no ile można napierdzielać się z jednym przeciwnikiem? No pół odcinka będę to robił. Tego szło przebić? A nie, bo to ten sam. Kurczę. I znowu potek nie mam, no dojdę do końca znowu bez potek.
Chociaż kontra na nich działa. 1+. Co to jest? Runa. No mamy pełno run, nie mamy w ogóle możliwości ich wykorzystania. Teraz on wstanie jeszcze. Nie wiem czemu, ale poległ. My idziemy w dół, bo do góry już rozpaliliśmy ten ognisko. To nie wiem, co to nawet jest, jakby to nazwać. O, tu coś jest. Portal. O Boże, czyli w takim razie tu jest boss. O, Ziusiu. Nowy przeciwnik. No bo nie wiem, co się spodziewać po nim. Jakiś, kurczę, hierofant z łapami. No i właśnie nas zjadł. Jeszcze tam zatańczył breakdance'a, nie wiem, co to było, ale dobra. O, straciłem normalnie siłę, żeby nagrywać. O, dobra. Spróbujmy jeszcze raz. Pokonajmy sobie tego tutaj. O Boże, człowieku. No dalej, dalej, dalej. Przebij się przez tą tarczę. Nie wiem, co to jest nawet. Dobra. Za dużo on nie porobił. My również mu za dużo nie porobiliśmy. Rozwalmy tego byka. Jak go się nie uda rozwalić, normalnie kończę na dzisiaj, bo to jest naprawdę straszne. No ty kurna. Opancerzony dupku. Ja mam cię zabić. Nie, pierdziu. Koniec, koniec, to jest koniec. Koniec, out, break. Wszystko jedno, co. Dziękuję wam za uwagę, mam nadzieję, że się podobało. Do następnego. Tymczasem, hej.